Siemaneczko, siemaneczko. Załadowałem 6 kartonów, moi drodzy. <laughs> Zobaczcie. Mam nowego busa z pomarańczowymi pasami. Mówiłem, że nie przyklejamy tej pianki, bo tamten idzie do Żyda. Tak jest. Inwestycja poszłaby na marne. <clears throat> Załadowałem w Warszawie 6 kartonów do dwóch klientów. Jedziemy do Białegostoku, moi drodzy, do Białegostoku. Zobaczmy, jak wygląda Białystok. Miejsce, w którym urodził się i żyje profesor Chris. Otwierać szlaban. Jedziemy do Białegostoku. Tak jest. <laughs> O, tutaj kolega chce pozdrowić kochankę i żonę.
Nie, tylko żonę chcę pozdrowić.
Kochanki nie chcę pozdrowić.
<laughs> Dobra.
Dobra, trzymaj się, na razie.
Trzymaj się.
Mordki, co to za odcineczek bez Yfooda? Słony karmel wciąż jest w drodze. Zaraz sobie robię obiadek pełnowartościowy. Nie idę na śmieciowe żarcie, nie trzymam w lodóweczce, sypię proszek, mam wszystkie składniki potrzebne do życia. W linku pod filmem macie rabat na hasło Misza 10, zastępuje pełnowartościowy posiłeczek, śniadanie, obiad, kolacja, nie trzymamy w lodóweczce. Misza daje Wam rabacik na hasło w linku pod filmem. Baner teraz Wam się wyświetla. Nie zapomnijcie umyć shakera po robocie, bo to jest bardzo ważne.
Aczkolwiek w tym momencie mówię Wam, że jest dostępny proszek, orzeszek i ciasteczkowy. Możecie sobie kupić. Ja robię sobie słony karmel jeszcze w tym momencie, bo mam ten proch. Starcza na długo, jestem zadowolony. Obiad, śniadanie, kolacja. Jedziemy dalej. Moi drodzy, trzymajcie się, piąteczka. Uśmiecham się pod wąsem, powiem Wam szczerze, że no, jeszcze tutaj w tym Białymstoku to nie byłem, pierwszy raz jestem od tej strony, wjeżdżam. Także obejrzałem sobie kawałek miasta jadąc. No i nawet tak po ludności etnicznej widzę, że to już jest taki inny kres. Naprawdę widać. Białostoczanki, białostoczanki. Naprawdę piękne kobiety. To, co u nas w Mazowieckim, to zupełnie inne dziewczyny, a tutaj job twoją mać! Piękne Słowianki. Nie wiem, czemu <laughs> Białystok mi się kojarzy z profesorem Chrisem. <laughs> Nie wiem. Cały czas co widzę to o, Chris na pewno tu. Oczywiście pozdrawiam profesora Chrisa, ale też pozdrawiam, nie można zapomnieć o szanownym Majku Satoshi. Tak, ciebie też pozdrawiam, przyjacielu, bo wiem, że jesteś tutaj z Podlasia. Z Podlasia. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo założyłem na chwilę słuchawki, ale <clears throat> przepraszam, ale jedziemy. Byłem w szpitalu po długiej walce z windami. Zaniosłem tam towar do apteki szpitalnej. Tam musieli to przemierzyć, zważyć i teraz muszę z tym jeździć do klientów. Rozumiecie to? Jak ja takiej roboty nie lubię. No ale nic, trzeba to robić. Zamiast siedzieć w domu i biadolić, trzeba siedzieć i zarabiać pieniądzory na rodzinę, na wiosnę, bo idzie wiosna, trzeba zaraz uruchomić działkę. Moi drodzy, ja to już wiosnę widzę. Ja to już widzę wiosnę. Już tutaj dla mnie, jak wychodzę z tego auta, to już pachnie wiosną. Jak już wspominałem, mam wymienione auto, pokażę Wam je z czasem. Ma jakieś tam udogodnienia, że tak powiem, które <laughs> już nie działają. <laughs> Auto ma 618 tysięcy, poprzednie miało 724, jak oddawałem. To ma 618. Dopiero co zjechało z międzynarodóweczki. Powiem Wam potem, czym się różni i czy ja uważam, że te ulepszenia są lepsze. Ale to w innym odcineczku. Na razie jedziemy do pacjenta.
Na pewno w tym bloku profesor Chris miał kiedyś dziewczynę. Bo to są chyba jedyne bloki w Białymstoku. Bardzo ładne zresztą, nie powiem. Robią wrażenie na tle tego pustkowia. <laughs> Rozładowałem pierwszych klientów. Powiem wam, moi drodzy, że jaka tu jest cisza, spokój. Zobaczcie. Zrobię wydruczki. O której załadowałem? O 7, 8, 9, 10, 11, 12. To jest 4 godziny, to za mało. Muszę 12-godzinny kręcić wydruk. No, także jedziemy dalej. I dzisiaj jeszcze mi serwis skoczył. Serwis mi dzisiaj wskoczył. Po pierwsze co to klocuszki. Klocuszki i olejówka do roboty. Także jeszcze dzisiaj w piątek cholera serwis będę robił. Olej i klocki. No, wyszedłem na chwilę z tego Mercedesa, moi drodzy. Z tego Mercedesa w Białymstoku. Wyszedłem z Mercedesika. Przyjechałem tutaj o godzinie 14. Jest godzina 19:30. No i pani powiedziała, że już olej jest zrobiony, tak? Olej, filtry zrobione. Od 14 do 19:30 olej, filtry zrobione. Teraz się zabrali za klocki. Także może się uda do 21 te klocki wymienić, czyli byłoby <clears throat> 14, 15, 16, 17, 18, 19:30 klocki, 20, 21. 7 godzin. Pani powiedziała, że gdzieś około 21 mechanik powiedział, że zrobi. 7 godzin olej plus klocki. Jest To jest, tutaj jest za roboczą godzinę też płacone, więc no wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza, jest git, jest ok. Więc <laughs> idę na spacer, bo no, spodziewałem się tego, moi drodzy. W tamtym roku robiłem sam olej w Łomiankach w Mercedesie 5 godzin. Sam olej. Aaaa! Ja też tak chcę pracować. Auto zrobione. O, błędy nawet skasowane. <laughs> Słuchajcie, czas operacyjny 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 26. Czas operacyjny, olej plus filtry plus klocki. Uwaga, 6,5 godziny w Mercedesie. 6,5 godziny olej plus klocki. Moi drodzy, wyobraźcie sobie, gdyby dzisiaj do serwisu przyjechały dwa takie auta. Nie wyjechalibyśmy dzisiaj. Nie wyjechalibyśmy, gdyby dwa auta przyjechały na olej do Mercedesa. Dzięki Bogu tylko ja przyjechałem. Dzięki Bogu tylko ja przyjechałem. To w te 6,5 godziny olej plus klocki w Białymstoku zrobiliśmy. Kurde, dziękuję. Pozdrawiam Mercedes Białystok. <laughs> Ja wiem, że to jest nie fair to, co mówię. Ale no niestety, no pieniążki muszą się zgadzać. Mordki, jestem już w domku. Przyjechałem do domu o północy z Białegostoku. Także weekend zaczynam. Ja zaczynam weekend, a z wami się żegnam. Dzięki za oglądanie. <laughs> Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnym odcineczku. Cześć.